Czytanie z Księgi Rodzaju. Bóg, poleciwszy Abramowi wyjść z namiotu, rzekł: spójrz na niebo i policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. A potem dodał: tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram uwierzył i Pan poczytał mu to za wielką zasługę. Potem zaś rzekł do niego: ja jestem Pan, którym cię wywiódł z Ur Chaldejskiego, aby ci dać ten oto kraj na własność. A na to Abram: o Panie, o Panie, jak będę mógł się upewnić, że otrzymam go na własność? Wtedy Pan rzekł: wybierz dla mnie trzyletnią jałowicę, trzyletnią kozę i trzyletniego barana, a nadto synogarlicę i gołębicę. Wybrawszy to wszystko, Abram poprzerąbywał je wzdłuż na połowy i przerąbane części ułożył jedną naprzeciw drugiej. Ptaków nie porozcinał. Kiedy zaś do tego mięsa zaczęło zlatywać się ptactwo drapieżne, Abram je odpędzał. A gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Abram zapadł w głęboki sen i opanowało go uczucie lęku, jak gdyby ogarnęła go wielka ciemność. A kiedy słońce zaszło i nastał mrok nieprzenikniony, ukazał się dym, jakby wydobywający się z pieca, i ogień niby gorejąca pochodnia, i przesunęły się między tymi połowami zwierząt. Wtedy to właśnie Pan zawarł przymierze z Abramem, mówiąc: potomstwu twemu daję ten kraj od rzeki egipskiej aż do wielkiej rzeki Eufrat. Oto Słowo Boże. Pan moim światłem i zbawieniem moim, Pan moim światłem i zbawieniem moim, Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Pan moim światłem i zbawieniem moim. Usłysz, o Panie, kiedy głośno wołam, zmiłuj się nade mną i mnie wysłuchaj. O Tobie mówi moje serce, szukaj Jego oblicza. Pan moim światłem Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Nie odtrącaj w gniewie Twojego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc mnie nie odrzucaj. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi, oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, bądźcie wszyscy razem moimi naśladowcami i wpatrujcie się w tych, którzy tak postępują, jak tego wzór macie w nas. Wielu bowiem postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego, o których często wam mówiłem, a teraz mówię z płaczem. Ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. To ci, których dążenia są przyziemne. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też jako Zbawcy wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała, tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Przeto, bracia umiłowani, za którymi tęsknię, radości i chwało moja, tak stójcie mocno w Panu, umiłowani. Oto Słowo Boże. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Z obłoku świetlanego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie.
Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się jak lśniące jak lśniąco, stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: to jest mój syn wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam, a oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Proszę usiąść. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie. To jest wniosek, jaki wyciąga święty Paweł w liście do Filipian. Informacja i pewność, jednocześnie opoka, na której budujemy całą wiarę. Nasza ojczyzna jest w niebie. Tam jest nasz dom. A my jesteśmy pielgrzymami, a na pielgrzymce pieszej byłem kilkakrotnie. Gdy byłem młody, gdy byłem studentem, na pielgrzymce nikt nie buduje domu. Wówczas nocowaliśmy po różnych kwaterach, ale akurat ta grupa moja miała namioty. I w starożytnym Izraelu znane jest to powiedzenie, które jest w księgach Starego Testamentu. I Bóg zwinął mój namiot, czyli życie zostało przyjęte na nowo do Boga, wróciło do Boga. Namiot został zwinięty. Skoro jesteśmy pielgrzymami, a nie widzimy Boga, bo nikt Boga nie widział twarzą w twarz, na czym się opieramy? Na wierze. Wiele osób mówi, że bardzo wierzy, że mocno wierzy, że Bóg jest tą największą wartością w życiu. Ale ostatecznie ta wiara, nieposolona przez cierpienie i trudności życiowe, Nie wypalona w tyglu pokus różnych, dotykających każdej dziedziny. Jak w Środę Popielcową przypominałem, jest siedem wad lub grzechów głównych, w zależności jak je nazywamy, to ta wiara nie wiadomo jaka jest. I oto przykład człowieka, którego powołuje Bóg i przypomina mu dzisiaj w tym krótkim fragmencie z Księgi Rodzaju. To ja Ciebie powołałem z Ur Chaldejskiego. Zostawił Abraham wszystko. Swoją pozycję społeczną, całe bogactwo, ogromną rodzinę, część poszła z nim tylko. Uwierzył słowu, a przecież nie widział tego, kto wypowiada to słowo. Dzisiaj byśmy go poddali badaniom psychologicznym i psychiatrycznym. Uwierzył. Ja jestem Pan, mówi do niego Bóg, którym cię wywiódł z Ur Chaldejskiego, aby ci dać ten oto kraj na własność. I poczytał Abrahamowi to za łaskę, że uwierzył. I zawarł z Abrahamem próbę, przymierze, przepraszam, przymierze, ale Abraham prosi o znak, czy rzeczywiście to jest od Boga, i otrzymuje ten znak. Dlaczego wracamy wciąż do Abrahama? Bo Izraelici wracali do tej postaci, a my jesteśmy duchowymi spadkobiercami, ludźmi Nowego Testamentu, ale Nowy Testament jest ukryty w Starym Testamencie. Czerpie z tradycji Starego Testamentu. Człowiek zawierzenia. Takim człowiekiem zawierzenia będzie Hiob. Człowiek zmiażdżony przez cierpienie potrójne, utraty bliskich, utraty dóbr materialnych i ciężkiej swojej choroby. Przychodzą i mówią, chorujesz, bo żeś zgrzeszył. A on, on mówi, nie, nie zgrzeszyłem. Niemożliwe. I Bóg w końcu się ujął za Hiobem i przemówił, że nie zgrzeszył Hiob, że to było doświadczenie bardzo trudne, próba. Przypomną nam się słowa Jezusa, który uzdrowił głuchoniemego od urodzenia.
Człowieka młodego. No i pyta, jest pytany, postawione jest pytanie, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice? Jezus spojrzał zdziwiony na nich i mówi, nikt nie zgrzeszył, ani on, ani jego rodzice. Ale by się wypełniła wola Boża. Dla nas w tej świątyni szpitalnej i w każdym innym miejscu, gdzie zmagamy się z chorobą, z cierpieniem, z niepełnosprawnością, gdzie człowiek stara się pomóc jak najlepiej drugiemu człowiekowi, jest to bardzo ważne. I bardzo ważna jest wiara, ale wiara zderza się z rzeczywistością i wielkość tej wiary odsłania zaufanie do Pana Boga. Trzy cnoty: wiara, nadzieja i miłość. Bez wiary nie ruszymy się dalej. Trudno mieć nadzieję, jeśli się nie ma wiary. Trudno jest kochać, a jest to cnota największa, bo gdybym miał, mówił językami ludzi i aniołów, powie święty Paweł Apostoł, a nie miałbym miłości, byłbym jak cymbał brzmiący albo miedziaki nic nie warte, brzęczące. Wiara. Jesteśmy w kaplicy, w której jest wieczysta adoracja Najświętszego Sakramentu. To my przychodzimy jako petenci do Boga, ale Bóg na nas nie patrzy jak na petentów w urzędzie, jak na dzieci swoje. Bo mieć ojczyznę w niebie to znaczy mieć dom, a w domu jest ktoś, kto nas kocha, a to jest Bóg, a my jesteśmy Jego dziećmi. I choć tu na ziemi nasze ciało jest śmiertelne, ale jak słyszeliśmy w liście do Filipian, otrzymamy ciało chwalebne. Ciało, które zostało poniżone przez cierpienia różnego rodzaju, fizyczne, moralne, psychiczne, stanie się chwalebnym. Nie będzie już ani łez, ani śmierci, ani pożądliwości. Na wieki, na zawsze będziemy utrwaleni w Bogu, w Jego miłości. Dlatego Paweł mówi, przeto bracia umiłowani, za którymi tęsknię, radości i chwało moja, tak stójcie mocno w Panu umiłowani. A dlaczego mamy tak mocno stać? Bo Pan jest z nami, nasz obrońca, tak jak bronił Abrahama i ciebie obroni.
Ale broni nie przed każdym doświadczeniem, tylko broni przed zniechęceniem, broni przed utratą wiary, broni przed utratą nadziei i miłości. A tam, gdzie możemy sobie poradzić, mamy sobie dać radę i możemy liczyć na pomoc drugiego człowieka, przynajmniej w założeniu, bo powinien nam pomóc, a my mamy innym pomóc. I jedni drugich brzemiona mamy nosić. I o tym nam przypomina Wielki Post. Wiara była umacniana u Abrahama poprzez widoczny akt działalności Boga. Miał złożyć w ofierze zwierzęta ofiarne i ułożył je i zasnął i tak głęboko spał i bał się, bo człowiek to istota stworzona, to istota Boża. Jesteśmy stworzeni przez Boga, powołani do życia i przed Jego bóstwem drżymy po prostu. Nawet jeżeli człowiek byłby całkowicie sprawiedliwy, to drży z czci i miłości. I wówczas przechodzi ten płomień pomiędzy tymi ofiarnymi, tymi ofiarami złożonymi przez Abrahama. Ale gdy Jezus przyszedł na świat, to chciał umocnić uczniów przed tym, co miało się wydarzyć w Jerozolimie, a więc przed ekstremalnym cierpieniem i zgorszeniem. A czym mogli się zgorszyć? Śmiercią tego, który przyszedł na świat, aby dać życie, bo On jest życiem i zmartwychwstaniem. I raptem ta osoba, Mesjasz oczekiwany, będzie tak poniżony, tak zmasakrowany, co zapowiadał o cierpiącym słudze Jahwe prorok Izajasz. I oni tego doświadczyli. Jezus bierze ich na górę przemienienia i słyszeliśmy, co się stało. Oni też się zlękli jak Abraham, bo zobaczyli Jezusa, który zaczął się modlić i przemieniać wobec nich. I wszystko stało się inne. I Jezus taki inny, i taki piękny, i taki jasny jak śnieg. I taka moc z Niego wychodziła. I słyszą ten głos, ten głos, który najbardziej ich przeraził, a jednocześnie pociągał ku sobie. A z obłoku odezwał się głos: to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam.
Są wystraszeni, nie wiedzą, co mówią i chcą zostać. Piotr mówi, że trzy namioty postawi i że będą na tej górze. Znowu zwróćmy uwagę na namiot. Namiot jako przebywanie, jako życie. Namiot w czasie naszego pielgrzymowania to jest nasze życie. Namiot na górze to jest życie wieczne. Oni nie chcieli schodzić do tej rzeczywistości ziemskiej. Tak dobrze i bezpiecznie się czuli. Ale wiemy, że musieli zejść. I że się trochę posypali w czasie Wielkiego Tygodnia, ale nie do końca. Jezus mówił o przy, w przypowieści o wierze, że jeżeli będzie jak maleńkie ziarnko gorczycy, to wyrośnie wielkie drzewo, wielki krzew. I w czasie Wielkiego Tygodnia ta wielka radość, entuzjazm, zaczynając od ogrodu oliwnego, a kończąc na zdjęciu z krzyża umęczonego ciała Jezusa Chrystusa, ta ogromna wiara ich stopiła się do tego maleńkiego ziarenka, ale wciąż jest. I chwila zmartwychwstania. I wszystko wraca. Potrzeba trochę czasu, bo musi przejść przez zamknięte drzwi nie tylko fizyczne, ale przez blok umysłu, że jest zmartwychwstały z nimi, że to ten sam Jezus. A potem tylko radość i odwaga. I już nigdy nie odwrócą się ani nie zaprą się swojego mistrza, nawet płacąc najwyższą cenę swojego życia. Wiara. Wiara. Wiara daje siłę ogromną. Jest większa od nas. Od naszego cierpienia, słabości, lęku. Wiara. Poddawana jest próbie ciemności. To mistycy opisywali. Jan od Krzyża, Teresa Wielka i inni. Ciemna noc, w którą człowiek wchodzi. Przez taką ciemną noc w sposób naturalny wchodzimy w żałobie. Gdy ktoś odchodzi od nas, jest to osoba kochana i nie ma znaczenia w jakim wieku, bo o intensywności żałoby świadczy intensywność miłości. Żałoba z tego powodu, że nie widzę, nie słyszę Boga. Do tej pory tak dobrze mi się modliło, tak mi dobrze było w kościele, na modlitwie, w samotności, podczas lektury, tyle pociech. I raptem to jest zabrane, to już jest inna rzeczywistość i ciemność. I ta myśl, która była sączona przez złego ducha do Abrahama i do Hioba i do każdego, który szedł za Bogiem i starał się być blisko Panu Bogu.
Nie słyszysz Boga, nie widzisz Boga oczami duszy. Modlitwy Twoje nie sprawiają Ci żadnej przyjemności. Jesz tak, jakbyś te modlitwy, jakbyś nie miał smaku i węchu. To jest próba, to jest ciemność. A czym można tę ciemność zwyciężyć? Nadzieją, ale przede wszystkim wiarą. Bo wiara przypomina przerzucenie serca przez mur w ciemność. Gdy w takiej sytuacji się człowiek znajdzie, a większość nas tu jest dorosłych, ale w podobnej sytuacji w jakiejś mierze może być i dziecko, i młody człowiek, zwłaszcza gdy nie znajdzie w środowisku swoim oparcia, to trzeba uszanować te zmagania i wskazywać na najwłaściwszy przykład. A tym najwłaściwszym przykładem to już nie tyle są święci ze Starego Testamentu, choć też, ale postać Najświętszej Maryi Panny Jezusa. Matka Boża wytrwała pod krzyżem. Nie złorzeczyła, nie załamała się, nic nie powiedziała. Doświadczyła ogromnego bólu i wytrwała. Jezus wytrwał wszystko dla nas. Ja jestem Pan, Twój obrońca, i obronił nas. I wykupił za cenę najwyższą, za cenę krwi. I w tej kaplicy niech te słowa ożyją i napełnią każdego i każdą, kto tu przybywa, właśnie wiarą, nadzieją i miłością. Bo w ten sposób możemy się przedostać przez ten ciemny tunel. A w tym tunelu, w tej dolinie nie jesteśmy sami. Nikt w przeszłości nie był sami, nie jesteśmy sami. Choć tak czujemy, tak myślimy, ale nie jesteśmy sami. Autor Psalmu dwudziestego trzeciego, powtarzany, tutaj jest cytowany dziesiątki razy, ale najtrafniej to oddał. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. I o tym nas pouczają dzisiaj teksty ze Starego i Nowego Testamentu i Ewangelia Jezusa. Amen. Wyznajmy wiarę.